Moja mama była naprawdę inspirującą kobietą. Jej ulubione powiedzenie brzmiało, po co mówić krwawienie, skoro można powiedzieć krwotok. Nigdy nie robiła niczego na pół gwizdka, jeśli mogła dać z siebie 100%. Lepiej było even nie prosić jej o pomoc w zadaniu domowym. Wystarczyło poprosić, a miałeś gwarancję, że będziesz siedział do 2:00 w nocy w dzień szkolny. Ciągle dodając i dodając różne szczegóły do pracy domowej. A rano przynosiłeś do szkoły niemal pracę naukową, podczas gdy wszyscy inni oddawali byle jak sklecone prace i tak dostawali piątki. Złościła się niezwykle rzadko, ale jeśli już włączył się jej sprawiedliwy gniew, konsekwencje zapadały w pamięć na długo. Miała jedną ulubioną historię o złośliwym posłuszeństwie, którą uwielbiała wszystkim opowiadać. A ja właśnie znalazłem na to dowód wideo, więc chcę się nim z wami podzielić. Wszystko zaczęło się w dniu, w którym znalazłem w pokoju brata sztylet. Niezwykły nóż, ale ozdobny sztylet w stylu fantasy. Rzadka i bardzo ostra rzecz. Byliśmy wtedy ewidentnie za młodzi na taką broń. Mój brat miał zaledwie 12 lat. Mama weszła do pokoju akurat w momencie, gdy stałem ze sztyletem w rękach. Oczywiście, postąpiłem jak każdy szanujący się młodszy brat. Natychmiast na niego naskarżyłem. Brata nie było w domu, a mama urządziła gruntowne przeszukanie. W końcu znalazła jeszcze kilka podobnych noży, rozłożyła je na stole i zaczęła nastawiać się na nadchodzącą apokaliptyczną reprymendę. Kiedy brat wrócił, zastał ją siedzącą przed tą kolekcją. Jego twarz momentalnie pobladła. Mama bez zbędnych wstępów zapytała, skąd je ma. To była połowa lat 90., a mój brat poważnie wkręcił się w Magic the Gathering. Sklep, w którym kupował karty, znajdował się dosłownie 2 kroki od domu. Spędzał tam mnóstwo czasu i kupował te karty pudełkami, więc sprzedawcy znali go z widzenia i doskonale wiedzieli, że jest nieletni. Mimo to, bez żadnych pytań sprzedali mu te sztylety. Mama była w szoku. Kilka minut później podjeżdżaliśmy już pod sklep. Więc mama wciąga brata do sklepu i wykłada noże na ladę przed kobietą, która była właścicielką tego lokalu. Mówi jej, że to oni sprzedali je dziecku. A ta w odpowiedzi, aha, i co z tego? On nie ma 18 lat i nie powinien mieć dostępu do podobnych rzeczy. Macie obowiązek instruować swoich pracowników, sprawdzać dokumenty, zanim sprzedacie broń nieletnim. Mama była gotowa uwierzyć, że to nieporozumienie, dopóki nie usłyszała, to przecież żart. Kawał. O co pani chodzi? Aha. Czyli to z panią jest problem. Jestem jego matką. I moim zdaniem to wcale nie jest śmieszne.
Skoro już nie zamierzacie przestrzegać prawa, to przynajmniej proszę, żebyście przestali sprzedawać broń mojemu synowi. Będę robić, co zechcę. Coś się nie podoba, proszę iść poskarżyć się do telewizji. Oczywiście, ta kobieta nie miała pojęcia, z kim rozmawia i jak daleko moja mama jest gotowa się posunąć, jeśli chodziło o jej dzieci. Dlaczego ktokolwiek uznał, że to dobry pomysł, by powiedzieć coś takiego? To przecież dosłownie wezwanie do działania. Mama daje jej ostatnią szansę. Czyli twierdzi pani, że Iwan bez mojej zgody, po tym, jak osobiście panią o to poprosiłam i wiedząc, że to niezgodne z prawem, i tak sprzeda mu pani nóż? Oczywiście, to only business. Jeśli nie podoba się pani to, czym zajmuje się pani dziecko, może warto go lepiej wychowywać. W tym momencie w pomieszczeniu jakby zabrakło powietrza. W rodzinie było nas trzech synów. Uczyliśmy się w szkole podstawowej, gimnazjum i liceum. Mama była przewodniczącą rad rodziców we wszystkich trzech szkołach, znajdujących się w różnych częściach miasta. Dla niej bycie mamą było niemal osobną dyscypliną sportu, w której wygrywała we wszystkich możliwych kategoriach. I właśnie teraz tej kobiecie udało się uderzyć ją w samo serce. Teraz przyjdzie jej zapłacić za swoją ignorancję. Mama nie powiedziała już ani słowa, zebrała noże i wyszła ze sklepu. Even sama sprzedawczyni wyglądała na lekko oszołomioną tym, że mama po prostu się odwróciła i wyszła. Ja też. Wsiedliśmy do samochodu i nikt nie wyrzekł ani słowa. A potem było widać, jak coś w niej przeskoczyło. Jakby fala determinacji ogarnęła ją całą. No cóż, w takim razie idziemy do telewizji. Nie pamiętam, żeby powiedziała jeszcze choć słowo przez resztę wieczoru. Następnego ranka obudziłem się, a mama już siedziała przy stole, otoczona różnymi papierami. Coś tam podkreślała, zaznaczała, zaklejała karteczkami. Rozmawiała przez telefon z kanałem informacyjnym, który dopiero coś otworzył, i równolegle odpowiadała na maile rozesłane w nocy. Wydaje mi się, że mama Iwen nie spała. Całą noc studiowała przepisy i zbierała materiały do sprawy. Pierwsi dziennikarze, z którymi rozmawiała, nie widzieli w historii niczego szczególnego i odmówili jej przyjęcia. Za każdym razem, gdy mówiono jej nie, prosiła o kontakt do kogoś, kto być może się zainteresuje. Tak to trwało tygodniami. Telefony, wiadomości, oddzwanianie. Kontaktowała się z jednym reporterem, potem z drugim, zostawiała wiadomości głosowe i pisała ponownie. I w końcu mama znalazła dziennikarza śledczego, który zgodził się z nią współpracować. Zdecydowali, że najlepiej będzie wysłać do sklepu pod przykrywką mojego brata z ukrytą kamerą, żeby spróbował kupić coś większego.
Tak, rozumiem, jak szalenie to brzmi. Spotkali się z nim niedaleko sklepu, wręczyli trochę pieniędzy. Wydaje mi się, że to było około $150. I powiedzieli, kup największą broń, jaką only zdołasz. Wyposażyli go w mikrofon i kamerę szpiegowską kupioną w lokalnym sklepie elektronicznym, po czym ten wszedł do środka i spokojnie kupił prawdziwy, pełnowymiarowy miecz. Jeszcze na odchodne krzyknęli za nim żartem, tylko nie wpadnij w kłopoty. Oczywiście, o żadnym sprawdzaniu dowodu nie było mowy. Potem reporter przeprowadził wywiad z właścicielką sklepu, a ta znowu zaczęła swoją starą śpiewkę. Że niby sprzedawanie śmiercionośnej broni dzieciom to only żart. Następnie przed kamerą kłóciła się już z moją mamą tuż przy wejściu. Być może dlatego, że została już złapana na gorącym uczynku przez ukrytą kamerę, poczuła potrzebę obstawania przy swoim. Jakby miała nadzieję, że ktoś stanie po jej stronie. Była wściekła. Mama po prostu dała jej wystarczająco dużo sznura, by ta sama się zaplątała. I w końcu właścicielka sklepu zawiązała to wszystko w zgrabny, ciasno zaciśnięty węzeł i to przed kamerą. Totalna porażka z jej strony. Trudno sobie even wyobrazić, jak można było bardziej nawalić. Tak, to only reportaż z lokalnej telewizji z lat 90., ale dla mojej mamy to był moment triumfu. Wiedziała, że ma rację, wiedziała, że tę kobietę trzeba powstrzymać i, jak zawsze, doprowadziła sprawę do końca. W reportażu jest mowa o tym, że dziennikarze potem znowu tam zajrzeli i sklep był już zamknięty. W niecały miesiąc zamknął się na dobre. Reporter dostał nagrodę za ten materiał, a sprawiedliwy gniew w końcu został zaspokojony. Mama nagrała tę audycję na starą kasetę wideo i przy każdej okazji dumnie ją wszystkim pokazywała, swój szczyt osiągnięć. Opowiadała całą historię od nowa, a my oglądaliśmy ten reportaż w kółko, aż nagranie zaginęło w czasie i obrosło legendą. Ale udało mi się je znaleźć i jestem pewien, że mama chciałaby, żeby wszyscy je zobaczyli. Oto to nagranie. Obrzydliwy dziekan składa obrzydliwą prośbę. Informatyk wykonuje ją co do joty. To było gdzieś w latach 2001 do 2002 w pewnym kraju Ameryki Południowej. Robiłem kurs administracji sieciami. Prowadził go facet, który równolegle pracował jako administrator systemów na jednym uniwersytecie, nazwijmy go Edguy. I opowiedział nam taką historię. Wydział, na którym pracował Edguy, był związany z filozofią i pokrewnymi kierunkami humanistycznymi. Około 90% studentów stanowiły tam kobiety, zarówno absolwentki szkół średnich, jak i osoby starsze, które przychodziły tam studiować już na emeryturze. W tym kraju studia na uniwersytetach bywają darmowe. Każdy obywatel ma swój numer ID, który jest nadawany w kolejności rosnącej. Na przykład, jeśli czyjś numer zaczyna się od 27 milionów, osoba ta prawdopodobnie urodziła się w określonych latach. Jedynym wyjątkiem są obcokrajowcy, którzy otrzymali obywatelstwo kraju w dorosłym wieku.
Ich ID zaczyna się od 90 milionów. Dziekan wydziału, nazwijmy go Kripo, był starszym facetem w wieku 55 do 60 lat i, jak można się domyślić, zachowywał się dość paskudnie. Edguy miał dostęp do historii przeglądarki wszystkich pracowników i studentów na wydziale. I powiedzmy tak, w historii Kripo nie było nic naukowego. Były za to bardzo wątpliwe rzeczy. Kripo prowadził kilka kursów dla studentów w połowie programu nauczania. Był jednym z kilku wykładowców tych przedmiotów. Rozdział studentów na kursy odbywał się co roku i na różnych uniwersytetach robiono to różnie, ręcznie, losowo i tak dalej. Na ich wydziale robił to specjalny program, który napisał sam Edguy. Wcześniej przydział odbywał się ręcznie. I oto pewnego dnia Kripo wzywa Edguya do siebie i mówi: chcę, żeby na moje kursy trafiły only dziewczyny z ID zaczynającym się od 36 milionów wzwyż. Zorganizuj wszystko poładnie. I dodał, że jeśli ten nie wykona polecenia, to może zapomnieć o swojej posadzie. Ponieważ 90% studentów na wydziale to kobiety, prośba była dość obrzydliwa, ale nie na tyle jawna, żeby ktoś od razu zauważył, że coś jest nie tak. W tamtych czasach takie zachowanie jeszcze nie było karane zwolnieniem, ale na pewno nie wzbudziłoby entuzjazmu Rady Uniwersyteckiej. Edguy zrozumiał, ID od 36 milionów to mniej więcej dziewczyny do 20 do 21 roku życia. Innymi słowy, dziekan po prostu chciał mieć miłą dla oka publiczność. Kto wie, co jeszcze planował, ale Kripo wyraźnie powiedział, tylko dziewczyny, only od 36 milionów wzwyż. No cóż, Edguy dokładnie wykonał prośbę. Zapisał Kripo na kursy wszystkie cudzoziemki z ID zaczynającymi się na 90 milionów. Wszystkie miały ponad 60 lat. Kiedy zaczęły się zajęcia, Kripo był wściekły. Żądał zwolnienia Edguya, na co ten spokojnie odpowiedział: dokładnie wykonałem pana prośbę, chociaż była dziwna. Jestem pewien, że członkowie rady nie byliby zachwyceni, gdyby się o tym dowiedzieli. Kilka miesięcy później Kripo został zhańbiony i zwolniony. Krążyły różne plotki, ale Edguy tak i nie dowiedział się, z jakiego dokładnie powodu zdjęto go ze stanowiska. Chcesz, żebym odbierał telefony służbowe, pracując z domu? Kilka lat temu mój znajomy, nazwijmy go Mark, otworzył domowy biznes zajmujący się naprawą i serwisem komputerów. Mieszkali z żoną w tym domu od około 12 lat i mieli znany w całym mieście numer telefonu stacjonarnego. To było jeszcze w czasach, gdy telefony komórkowe dopiero zaczynały zyskiwać na popularności. Jakieś 90% ludzi wciąż korzystało ze stacjonarnych. Mark pracował od 15 do 23, na tę samą zmianę co jego żona.
Taki grafik pozwalał klientom spokojnie rozwiązywać problemy z komputerem po zakończeniu ich własnego dnia pracy. Prawie wszystkie naprawy wymagały wtedy jeszcze osobistej obecności, więc klienci zazwyczaj przynosili sprzęt wieczorem, a rano w drodze do pracy zabierali go z ganku Marka. Na początku wszystko szło świetnie, ale potem w mieście pojawił się nowy lekarz, który prowadził własną praktykę i miał numer telefonu, który różnił się od Markowego only jedną cyfrą. W numerze Marka w czterech ostatnich cyfrach była czwórka, a w biurze lekarza dziewiątka. Pomyłkowe telefony zaczęły się niemal natychmiast. Początkowo dzwonili rzadko, a Mark uprzejmie kierował rozmówców tam, gdzie trzeba. Ale z czasem, gdy doktor, jestem tu nowy, zaczął przyjmować coraz więcej pacjentów ze skierowań z lokalnych szpitali, telefony zaczęły dzwonić przez całą dobę, w weekendy, w nocy, w święta, kiedykolwiek. Biuro lekarza również przyjmowało telefony przez automatyczną sekretarkę poza godzinami pracy, aby pacjenci mogli dowiedzieć się, kto ma dyżur, a personel szpitala mógł dodzwonić się do lekarza. W rezultacie, żeby zjeść obiad z żoną albo chociaż się wyspać, Mark musiał wyciągać wtyczkę telefonu z gniazdka. A mając 13-letnie córki, które już zaczynały nocować poza domem, było to, łagodnie mówiąc, nie najlepsze rozwiązanie. Mark zadzwonił do gabinetu lekarza i uprzejmie poprosił ich o zmianę numeru telefonu, aby on z rodziną mogli żyć w spokoju i aby mógł rozwijać swój biznes. W końcu te telefony dosłownie utrudniały mu pracę. Biorąc pod uwagę, że numer miał już od dawna, uznał, że będzie sprawiedliwie, jeśli to właśnie lekarz wykaże się elastycznością i weźmie sobie inny numer, żeby zakończyć pomyłki. Na co doktor, nie przebierając w słowach, odpowiedział, że niczego zmieniać nie będzie. Że niby cała reklama, blankiety, wizytówki, szyldy są już wydrukowane. A jeszcze trzeba będzie powiadamiać pacjentów, rejestry medyczne, organizacje licencyjne i szpitale. Po prostu róbcie, co możecie. Jestem pewien, że telefony wkrótce przestaną dzwonić. Powodzenia. No cóż, odparł dziarsko Mark. Naprawdę postaram się zrobić wszystko najlepiej, jak potrafię. Od tego momentu Mark zaczął osobiście odbierać wszystkie pomyłkowe telefony. Wysypka po porannej pracy w ogrodzie, gdzie unosi się pyłek? Proszę natychmiast przyjść na wizytę. Za każdym razem kaszlesz, gdy palisz? Pilnie do lekarza. Oczywiście nie jestem lekarzem, ale temperatura 37,5 brzmi podejrzanie. Proszę wpaść po obiedzie. Właśnie się przeprowadziliście, macie 5 dzieci i wszystkie potrzebują badań i szczepień do szkoły na przyszły tydzień? Doskonale. Akurat mamy wolne okienko za godzinę.
Proszę się nie martwić, przyjmiemy całą piątkę od razu. Dziś, oczywiście, akceptujemy wszystkie plany ubezpieczeniowe. Zapraszamy. Mark zapisywał na wizytę absolutnie wszystkich. Ludzie byli zachwyceni taką troskliwą postawą i szybkimi terminami. Umówił Iwen 5 badań profilaktycznych na piątek, na 17, na sam koniec dnia pracy. W poniedziałek rano doktor, jestem tu nowy, sam do niego zadzwonił i błagał, żeby przerwał to szaleństwo. Mark odpowiedział, przestanę, jeśli pan przestanie. Już pod koniec tygodnia lekarz miał nowy numer telefonu. Chcecie, żebym czekał do ostatniej chwili z rezerwacją hotelu? Świetnie, zgoda. Pracuję zdalnie w małej firmie, która ma około 120 pracowników. Zgodnie z moją umową, jestem zobowiązany 3 razy w roku przyjeżdżać do biura na tydzień. Ostatni raz byłem tam w listopadzie. W umowie jest jasno określone, że pracodawca pokrywa 100% kosztów hotelu, dojazdu, biletów lotniczych lub paliwa. Zazwyczaj te wyjazdy są absolutnie niczym niezwykłym. Ot, średniej wielkości miasteczko gdzieś w centralnej części kraju. Specjalnie nie ma tam co robić. Trudno. Kilka miesięcy przed moim listopadowym wyjazdem mieliśmy audyt finansowy, audytorzy wskazali na brak kontroli nad zakupami. Wcześniej wszystko było proste. Każdy menedżer i kierownik miał kartę korporacyjną z limitem $2000. I dopóki mieściło się to w limicie, nie trzeba było składać żadnych wniosków o wydatki. Po audycie nasz dział księgowości postanowił skupić się wyłącznie na systemie zamówień. Od tego momentu nie miało znaczenia, co chcesz kupić, po co i kiedy. Bez zatwierdzonego wniosku transakcja nie mogła dojść do skutku. Ta nowość akurat zbiegła się z początkiem października, kiedy próbowałem zarezerwować sobie hotel na ten właśnie listopadowy tydzień. Zazwyczaj sam wybieram, kiedy pojechać do biura, ale tym razem poproszono mnie, żebym przyjechał właśnie w tym tygodniu. Na prośbę prezesa i dyrektora finansowego uruchamialiśmy proces planowania strategicznego i potrzebowali mojej obecności na miejscu. Więc złożyłem wniosek o rezerwację hotelu i... Cisza. Mija kilka tygodni, zapominam o tym. Potem w połowie października przypominam sobie, kurczę, przecież nie zarezerwowałem hotelu. Kiedy składałem wniosek, koszt pobytu za 4 noce wynosił około $580. Teraz, w połowie października, już $750. Zaczynam googlować, dlaczego tak, i widzę, że w tym samym tygodniu w mieście jest koncert, a zaraz potem duże uniwersyteckie wydarzenie sportowe. Piszę maila do księgowości, że trzeba rezerwować hotel jak najszybciej, ceny rosną, wolnych pokoi jest coraz mniej i tak dalej. W odpowiedzi przychodzi suchy mail, każdy ma swoje priorytety. Pana wniosek zostanie rozpatrzony, gdy uporamy się ze wszystkimi poprzednimi. No cóż, po prostu siedzę i czekam. Co kilka dni sprawdzam, ceny nadal rosną.
Raz w tygodniu wysyłam maila z pytaniem, czy zatwierdzili już mój wniosek. A w odpowiedzi wciąż ta sama absolutna cisza. W końcu, na tydzień przed wyjazdem, wysyłam maila do księgowości, do wiadomości dyrektora finansowego i piszę: jeśli nie zarezerwuję pokoju dzisiaj, wolnych miejsc już nie będzie i nie będę mógł przyjechać na spotkania dotyczące planowania strategicznego. Mniej więcej po pół godzinie przychodzi odpowiedź. Dosłownie, jest pan upoważniony do zarezerwowania pokoju w hotelu na 4 noce. Super, rezerwuję. Ten sam pokój, który kosztował 580, teraz kosztuje 1300 rok. Zarezerwowałem i żyję dalej, even o tym nie myślę. W zeszłym tygodniu w końcu zabrałem się za raporty z wydatków, wgrałem rachunki z karty, złożyłem raport, wliczając ten hotel za $1300. Dziś zadzwonił do mnie dyrektor finansowy i zaczął na mnie wściekle krzyczeć, że niby gdzie ja mieszkałem za takie pieniądze i co ja sobie w ogóle wyobrażam. Bardzo spokojnie przesłałem mu ten właśnie wniosek o płatność i wszystkie maile, w których ostrzegałem o wzroście cen. Podczas gdy czytał korespondencję, na linii nastała grobowa cisza. Potem only wymamrotał, a niech to szlag. I się rozłączył. Do końca dnia wszyscy kierownicy dostali maila, system wniosków o wydatki zostaje tymczasowo zawieszony, dopóki nie wymyślą, jak go normalnie zorganizować. Potrzebujecie pilnych obliczeń? Przykro mi, mam zakaz pracy z domu. Obecnie w pracy nastała u mnie faza złośliwego posłuszeństwa. W zeszłym tygodniu mocno mi się oberwało, bo próbowałem popracować z domu. Musiałem pilnie dokończyć coś na nadchodzącą konferencję. Powiedziano mi jednoznacznie, że bez wcześniejszego zatwierdzenia nie wolno pracować zdalnie. Przypomniano mi, że podpisałem odpowiednią umowę. Oponowałem, że w zasadzie moja praca ciągle wymaga zdalnej aktywności, na co mi odpowiedziano, podpisał pan umowę? No cóż, skoro podpisałem, to teraz po wyjściu z biura wyłączam telefon służbowy i nie dotykam go w weekendy. Jestem na pensji, ale poniżać się i wypraszać pozwolenie na pracę z domu za darmo nie zamierzam. W ten weekend zadzwoniła do mnie na prywatny numer jedna z menedżerek. Poprosiła o zatwierdzenie stawek rozliczeniowych, które trzeba było pilnie przekazać. Odpowiedziałem, że mam zakaz pracy z domu, więc zajmę się tym w poniedziałek, jak only nadarzy się taka możliwość. Wszystko zostanie oddane z opóźnieniem. Ale co zrobić, w końcu podpisałem umowę. Dosłownie nic by ich nie kosztowało, żeby po prostu pozwolić mi robić moją cholerną robotę. Pensję mam stałą, ale skoro postanowili grać w głupie gry, niech cieszą się głupimi nagrodami. Aktualizacja. Wielu pyta, po co w ogóle pracowałem z domu w czasie wolnym. Mam takie podejście.
Nie płacą mi za to, żebym siedział 35 godzin w biurze, ale za to, żebym wykonywał dość specyficzną pracę. Czasami zajmuje mi to 25 godzin w tygodniu, czasami 35, a czasami więcej. Ten system był wcześniej dla mnie bardzo elastyczny, pozwalał łączyć pracę, rodzinę i wolontariat. Więc problem wcale nie leży w pracy, a rader w konkretnej osobie, której władza uderzyła do głowy. Aktualizacja 2. Nadszedł poniedziałek i cisza. Ani słowa o przeterminowanych stawkach. Naprawiłem parę błędów, ale podejrzewam, że po prostu ktoś inny edytował raporty w PDF i wysłał. Co więcej, termin oddania nagle przedłużono o tydzień. Wszyscy żyją, ale ja coś zmieniłem. Zmiana numer 1. Nie biorę już telefonu służbowego do domu. Po tylu latach po takiej decyzji czuję jednocześnie ulgę i niepokój. Zmiana numer 2. Poinformowałem wszystkich, którzy potencjalnie mogą mnie potrzebować, że po wyjściu z biura jestem poza zasięgiem. Zmiana numer 3. Aktualizuję CV. Pora stąd uciekać. Aktualizacja 3. Dostałem nową ofertę pracy. Czekam na oficjalne pismo, po czym napiszę wypowiedzenie. Wszystkim, którzy teraz szukają pracy, powodzenia. Dobra, wezwijmy pracownika parku. Ten przypadek zdarzył się w weekend na Dzień Pamięci. Mam miejsce na jednym zamkniętym kempingu. To przytulne, ciche miejsce z jeziorem, basenami, restauracją, innymi udogodnieniami. Uwielbiam je za to, że moje dziecko może tam być po prostu dzieckiem. Tak jak w moim dzieciństwie, biegać z przyjaciółmi, znikać aż do samej kolacji. A ja się przy tym nie martwię. Nasza działka znajduje się przy małej ślepej uliczce z trawnikiem pośrodku, gdzie dzieci zazwyczaj grają, a dorośli organizują gry na trawie, inne rozrywki. Ponieważ to był świąteczny weekend, w parku było szczególnie tłoczno. Wielu przywiozło ze sobą gości, a jeden z tych gości zaparkował swój samochód tuż przy krawędzi trawnika. Moje dziecko i jeszcze jeden chłopiec grali w piłkę i ktoś spudłował. Piłka uderzyła w zaparkowany samochód. Właściciel bryki wyszedł od razu naburzowany i zaczął naskakiwać na dzieci. Ja i drugi rodzic natychmiast podeszliśmy, żeby rozładować sytuację. Oczywiście, jeśli od piłki powstała jakaś realna szkoda, zapłacimy za wszystko. W końcu to nasze dzieci. Ale facet zaczął krzyczeć, że są wgniecenia, ogromna rysa, pęknięcie na przedniej szybie. I wszystko to rzekomo przez piłkę. Byłem nastawiony pokojowo, ale kiedy człowiek próbuje przypisać kupę już istniejących uszkodzeń mojemu dziecku, moja cierpliwość gwałtownie się kończy. Krótko mówiąc, zaczęliśmy się kłócić i sprzeczać. I wtedy on wypowiedział magiczną frazę: jeśli nie jesteśmy gotowi za wszystko zapłacić, on wezwie ochronę parku. Rozumiem, do czego to zmierza, uśmiecham się i mówię: świetnie, wzywaj.
Więc przychodzi pracownik parku, rozgląda się i, ku zdziwieniu wszystkich oprócz samego krzykacza, ogłasza, że jego samochód stoi w strefie zakazu parkowania. Co więcej, ponieważ sam kierowca przyznał się, że stoi tam już od kilku dni, dostaje gruby mandat i nakaz natychmiastowego usunięcia stamtąd swojego grata. Pracownik mówi też, gdyby pan od początku zaparkował w wyznaczonym miejscu, nic by się nie stało. Facet poczerwieniał, ale nie powiedział ani słowa. W milczeniu przestawił swój rydwan i przez resztę weekendu więcej go nie widzieliśmy ani nie słyszeliśmy. Ach, chcecie, żebym chodził do szkółki niedzielnej? W takim razie cieszcie się moją rozległą erudycją na temat waszej świętej księgi. Moi rodzice i krewni są głęboko zaangażowani w pewną surową grupę religijną. Występuje ona głównie w USA, ale jest obecna także poza granicami kraju. Nie powiem jej nazwy, bo nie chcę, żeby rodzice natknęli się na ten post. Odszedłem z grupy około 3 lata temu po tym, jak odmówili uznania u mnie poważnych problemów ze zdrowiem. W ich systemie wierzeń uważa się, że człowiek może stać się jak Jezus i sam się uzdrawiać. Co za bzdura, prawda? I nie chodzi o jakieś zadrapania czy przeziębienie. Chodzi o raka, choroby zakaźne jak odra, polio, krztusiec, złamania, zaburzenia psychiczne. Krótko mówiąc, kompletny obłęd. Ale za każdym razem, gdy przyjeżdżam w gości do rodziców, zmuszają mnie do chodzenia do szkółki niedzielnej na znak szacunku dla rodziny. Guzik, prawda? Tak naprawdę chcą mnie po prostu wciągnąć z powrotem. W tej grupie, jeśli ktoś odchodzi, reszta traktuje to jak osobistą misję – sprowadzić uciekiniera. I właśnie w tę niedzielę miałem wolne od pracy. A ojciec powiedział, że muszę iść z rodziną do kościoła. Według niego nadal mogę uczęszczać do szkółki niedzielnej, bo przecież on studiuje na uniwersytecie. Przyjeżdżamy do kościoła, jestem ubrany jak z igły, prosto jak na paradę. Kobiety przy wejściu były zachwycone. Wiedziały, że odszedłem i zagadały: o, jak wspaniale cię tu znowu widzieć. Mamy nadzieję, że będziesz przychodzić częściej. Tęskniliśmy za tobą. Schodzę do klasy. Tam studenci w moim wieku i starsza kobieta nauczycielka o bardzo surowym wyrazie twarzy. Wspaniale. Usadza mnie i zaczyna lekcję, opowiada o Biblii, o tym, co jest słuszne, a co nie. I tu zaczyna się moje złośliwe posłuszeństwo. Widzicie, ukończyłem 2 lata zaawansowanych kursów biblijnych, tłumaczyłem teksty ze starożytnych języków, przeczytałem Biblię w całości, od deski do deski. Więc miałem przygotowane pewne argumenty. Nauczycielka, i rzekł Bóg, że nie wolno kłaść się do łóżka z człowiekiem tej samej płci. Ja, a gdzie to jest powiedziane, proszę pani? Nauczycielka, tutaj, w tym wersecie, pokazuje.
Ja, a czy pani wiedziała, że to jest źle przetłumaczony fragment? W oryginale po hebrajsku jest napisane, mężczyzna nie będzie obcował z chłopcem. Nauczycielka w szoku. Cała lekcja przebiegła mniej więcej w takim tonie. Podważałem twierdzenia dotyczące aborcji, pozycji prostytutek, imigracji itd. A po nabożeństwie nauczycielka odwołała mojego ojca na bok. Kiedy ojciec wrócił, on westchnął, pokiwał głową i powiedział, dobra, możesz już tu więcej nie przychodzić. Odpowiedziałem, nie była pod wrażeniem mojej dogłębnej znajomości pisma.